Zapraszam wszystkich na 22 odcinek z serii Państwa Świata. Tematem tego odcinka będzie Boliwia. Boliwia to państwo śródlądowe w środkowo-zachodniej części Ameryki Południowej. Graniczy na północy i wschodzie z Brazylią, na południu z Paragwajem i Argentyną, a na zachodzie z Peru i Chile. Boliwia jest jednym z dwóch państw Ameryki Południowej, które nie mają dostępu do morza. Kraj składa się z dwóch części obszarów wyżynno-górskich i równin. W Andach leży najwyższy szczyt tego państwa, Sajama, o wysokości 6542 metrów nad poziomem morza. Boliwia to zarazem najwyżej położony kraj Ameryki Południowej. Większość powierzchni kraju znajduje się pod wpływem klimatu zwrotnikowego, jedynie północne i wschodnie regiony znajdują się pod wpływem klimatu podrównikowego. Na granicy boliwijsko-peruwiańskiej leży największe jezioro wysokogórskie na Ziemi, czyli Titicaca. Nazwa kraju pochodzi od nazwiska Simona Bolivara, antyhiszpańskiego bojownika i pierwszego prezydenta Boliwii po ogłoszeniu niepodległości w 1825 roku. Jego nazwisko pochodzi od nazwy La Puebla de Bolívar, wioski w kraju Basków w Hiszpanii. Dawna nazwa Boliwii to Górne Peru. Flaga składa się z trzech poziomych pasów: czerwonego, żółtego i zielonego. Czerwony kolor symbolizuje armię wyzwoleńczą i zwierzęta, żółty – bogactwa naturalne kraju, a zielony – płodność. Na środku flagi znajduje się herb państwowy. Powierzchnia kraju to ponad 1 000 000 kilometrów kwadratowych. Ludność Boliwii to ponad 11 milionów mieszkańców. Miasto Sucre to konstytucyjna stolica Boliwii, natomiast siedziba rządu znajduje się w La Paz i jest najwyżej położoną stolicą na świecie. Ustrojem tego kraju jest republika prezydencka, w której głową państwa i szefem rządu jest prezydent wybierany na 5 lat. Parlament zwany kongresem posiada dwie izby, Izbę Deputowanych i Senat. Językami urzędowymi są hiszpański oraz 36 języków lokalnych. Jednostka monetarna to boliwiano. Państwo podzielone jest na 9 departamentów. Największą ilość wyznawców w tym kraju posiada Kościół katolicki. Narodowym zwierzęciem Boliwii jest lama. Narodowym alkoholem jest Singani. Boliwia ma dwa narodowe kwiaty, kantuta i patuchu. Cristo de la Concordia w mieście Cochabamba ma ponad 112 metrów wysokości, co czyni go najwyższym na świecie posągiem Jezusa Chrystusa, jeśli nie policzy się wysokiej korony na posągu Chrystusa Króla w Polsce. Ulicami La Paz wędrują ludzie przebrani za zebry i pomagają dzieciom bezpiecznie przechodzić przez jezdnię. Na targach czarownic w La Paz można kupić zmumifikowany płód lamy, który chowa się w fundamentach nowego domu jako świętą ofiarę dla bogini Pachamamy.
Największą atrakcją turystyczną w Boliwii jest tak zwana Droga Śmierci. Odcinek ponad 60 km obfituje w strome zbocza, wąski tor jazdy, brak poręczy i częsty deszcz oraz mgły. Od 1998 roku zginęło tam co najmniej 18 rowerzystów. Na terenie Boliwii znajduje się największa na świecie pustynia solna, czyli Salar de Uyuni. Solnisko jest pozostałością po wyschnięciu w okresie plejstocenu słonego jeziora. Na terenie Salar de Uyuni znajduje się 10 miliardów ton soli. Powierzchnię solniska pokrywa skorupa, pod którą znajduje się niezwykle bogata w lit solanka. Szacuje się, że zawiera od 50 do 70% światowych zasobów litu. Z tego też powodu Boliwia ma drugie na świecie zasoby tego pierwiastka. Karnawał w mieście Oruro może nie jest tak duży jak w Brazylii, ale ze względu na swoją historyczną niezwykłość został wpisany na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Święto ma ponad 2000 lat, a mozaika prezentujących się regionów jest ogromna. Ponad 30 tysięcy tancerzy, 10 tysięcy muzyków i pół miliona widzów, którzy oglądają ich poczynania. Park Cal Orco to jeden z największych rezerwatów paleontologicznych na świecie. Jego największą atrakcją jest wysoki na 80 metrów oraz długi na ponad kilometr wapienny klif, na którym zachowało się ponad 5000 śladów dinozaurów. Tinku to dość specyficzny festiwal, w którym ludzie biją się w rytm muzyki. Tinku oznacza pojedynek i wywodzi się z tradycji walk o terytoria pomiędzy plemionami. Głównym eksporterem orzechów brazylijskich nie jest Brazylia, a właśnie Boliwia. Boliwia to kraj bez listonoszy. Jeśli ktoś napisał do ciebie list, będziesz musiał osobiście pójść odebrać go w placówce pocztowej. Na wieży w centrum La Paz znajduje się zegar, w którym wskazówki kręcą się w przeciwną stronę. Na południowym brzegu jeziora Titicaca są ślady preinkaskiej cywilizacji, która dominowała w regionie między VI a X wiekiem naszej ery. Do dziś zachowały się między innymi bramy oraz tajemnicze posągi. Najwyższa zanotowana temperatura to ponad 46 stopni Celsjusza, natomiast najniższa to minus 25 stopni Celsjusza. Krajową domeną internetową jest .bo, na przykład www.google.com.bo. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, jeśli nie, to w dół, a jeśli jesteś nowy, to zostaw subskrypcję i kliknij w dzwoneczek. Za mikrofonem był ilidans01.